Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika w ten deszczowy poniedziałek. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że jak tu dawać w gazik w taką pogodę? Jak tu dawać w gazik, kiedy pada deszcz? A, no chyba że ktoś ma na myśli ten inny rodzaj dawania w gazik, no to wtedy tak, wtedy tak, wtedy tak. Ale wszyscy wiecie, jaki rodzaj dawania w gazik preferuje Kazik, więc jak pada deszcz, to niezbyt jest to korzystna pogoda. Ale nic, chyba kury są zadowolone, słuchajcie, bo pomimo deszczu łażą, grzebią, kopią. Kto przewrócił drabinę? Kto przewrócił drabinę? Która przewróciła drabinę? O, jeszcze tam ciebie nie było. Gdzie ty, Maria, wchodzisz? Na dach kurnika, chyba żeby do sąsiada przeskoczyć, co? Co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Głowa się mi chwieje. Ale tak, <laughs> głowa się chwieje, bo tak nie za bardzo się człowiek dzisiaj czuje i to jest powód. Jak to mówił mój ojciec, tu mnie szczyka, tam mnie rwie, tu mam dziurkę, a tu dwie. Kurki, jak widzicie, na zielonym wybiegu robią z zielonego wybiegu co? Jesień średniowiecza. Dobrze zgadłeś lub zgadłaś. Zobaczcie, jaka jesień średniowiecza. Nie tylko kury robią jesień średniowiecza, ale Kazik również, Kazik również. I pokażę wam zaraz dlaczego. Dlaczego te belki, te podkłady są tak rozwalone. Aha, wszedłem tamtędy, no tak. Dlaczego one są tak rozwalone? Już wam pokazuję i objaśniam. Ponieważ powstaje tutaj kolejna piękna rzecz. Kolejny piękny klomp, kolejna rabata, czy jak tam zwał, tak zwał, w której będą rosły kwiatki. Pazi, pani Kazikowa działa tutaj ostro. Ja jako trochę silniejsza jednostka napędowa pomagam oczywiście. Tak więc, jak widzicie, tutaj ta rabata z kwiatami będzie sięgała, sięgała aż do tamtąd, a tutaj powstanie oczko wodne. Ale wróćmy tematycznie do kur, bo przecież to jest kanał głównie o kurach.
a nie o oczkach wodnych. Chociaż jeśli interesują Was tematy wodnych oczek, to również mogę pokazać, jak robię, jak buduję, jak wydłubuję wodne oczko. Ale zobaczmy najpierw, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o jajka. Jeśli chodzi o jajka moich kur. Ponieważ kury gadają tutaj jakieś bzdury, że tych jajek dzisiaj ma być dużo. Więc przynajmniej tak mi wczoraj obiecały, więc zobaczmy, jak yy, się niosą przez dzień cały. Tam jest pusto. Tutaj siedzi jakaś kokoszka i się kokosi. No zobaczmy, zobaczmy, jaki dzisiaj będzie bilans. Jak to dzisiaj wyjdzie. Tutaj trzy i tu trzy. Kurko, wracasz już do gry. Tylko mi nie wynoś jajek z gniazda. Proszę bardzo, tam na wybieg już uciekaj. Siedzi od rana i nic nie robi. Kolejne trzy wysiaduje. No i co? Dziewięć tylko. Miało być dużo. A, bo jeszcze tutaj, zobaczmy. A, proszę bardzo. No i tak troszeczkę zmienia to sytuację. Bo oto proszę, kolejne trzy, raz, dwa, trzy. Pyk. Świeże jajeczka. Jeszcze bułeczka. I będzie można szamać smaczne śniadanko. No zobaczcie. Ja nie wiem, czy to było widać, jak ja to wyciągam, bo tam ciemno w tym kurniku. Ale tak, tutaj mam dziesięć, a tutaj dziewięć, dziewiętnaście. No to już coś. No, zobaczymy, czy kochiny stanęły na wysokości zadania. Bo zwykle bywa tak, że jak się nioski dobrze niosą. A ty co, kulo, do kręgli? Łapiemy cię i rzucamy? Bo zwykle bywa tak, że jak u niosek jest ok, to u kochinów jest lipa. Ale coś tu jest. Coś tu jest, o. Krysia, Simonka. Kolejne dwa. No proszę. Nie jest tak źle, zobaczcie. Pyk, pyk, pyk. I cała wytłoczka. Ha, ciekawe od kogo to. Od kogo to? Co my tutaj mamy? To pewnie jest od Haliny. Niewykluczone, że to od Haliny. To jest, może być od Simonki, a to od Krysi. Wyszłyby bardzo ciekawe kurczaczki z tej oto jajeczek paczki. Jest ich osiem, czyli cała wytłoczka. No, stanęłyście na wysokości zadania. A kto tutaj przewrócił karmidło? Samo się nie przewróciło. Proszę bardzo. Tamte jajka, które widzicie tam, Tam podłożyłem sztuczne, bo czasami w gniazdach jest tłok. Kury tłoczą się tam, tam są tylko trzy gniazda, więc zrobiłem tutaj takie dodatkowe gniazdo, aby sprowokować kurkę, a może jakaś usiądzie, zakwoczy. Już teraz jak tak by porządnie zakwoczyła, ale porządnie. Tak jak Halina, to bym jej pozwolił wysiadywać. Poszłaby tam do małego kurniczka i zrobiłaby w trzy tygodnie jakieś kurczaki. Może w końcu miałbym kurki zamiast kogutów. No bo w tej chwili, tak jak wiecie zresztą, została mi tylko jedna kurka, kureczka porcelanowa. Tam ją widać. A reszta to koguty, koguciska. Halina odtrąciła. Widzieliście to? Halina już odtrąca swoje kurczaki. One tutaj całkiem sobie dobrze radzą. Ja mam tutaj taką specjalną paszę. Co prawda ona jest przeznaczona głównie dla kurczaków. No ale przecież jeśli nie dam kurom, to one nie pozwolą zjeść w spokoju kurczakom. A kurczaki trzeba futrować. Paweł, macie tam. Jedzcie, jedzcie i rośnijcie. Czarny charakter jest? Jest. Favorito jest? Jest. Czasami tylko te zielononóżki gdzieś uciekają na inne wybiegi. W innych miejscach je widuję, więc no trudno, co zrobić. Uciekną to uciekną. Co będzie, to będzie. Niestety dzisiaj rano musiałem otworzyć kurnik, jak to się mówi, z palca, czyli ręcznie, manualnie, bo zawiodło mi, zawiodło mi. Co tam się dzieje? No jak zwykle, jak zwykle. Jak ja nagrywam, to ten mi lata po moim niebie i hałasuje. Zawsze to samo po prostu. Ja nie wiem, ja chyba muszę kupić y, jak, jakąś rakietę ziemia, powietrze i strącać te Ryanairy, które mi tutaj latają i straszą moje kury. I teraz co to ja mówiłem? Nie pamiętam, co to mówiłem. Nie pamiętam, co mówiłem. A, że nawaliło otwieranie automatyczne. Dzisiaj rano musiałem otworzyć kurnik u kochinów ręcznie, więc trzeba będzie zakupić kolejny siłownik, coś tam zmodyfikować. A może przerobię yy, otwieranie we wszystkich kurnikach. O, jak miło, wyszło słońce. Wyszło słońce po całym dniu ulewnym, pochmurnym, słotnym deszczu. Wyszło słońce. To chyba dlatego, że zacząłem nagrywać odcinek na kurnik Kazika i od razu pogoda zrobiła się lepsza. Prawda, Hans? No, też tak myślę.
Jest ciepło, wyszło słońce. Deszczyk był potrzebny, oj, był potrzebny. Trawka będzie lepiej rosła na zielonym wybiegu. Kwiatki będą bardziej soczyste i kolorowe. Bez rozkwitnie. A, a propos bzu, muszę wam jeszcze coś pokazać. No muszę wam pokazać, bo mój piękny bez, który wącham sobie co rano, przewrócił mi wiatr. Wiatr ze wschodu, wiatr ze wschodu, tak, tam wiał ze wschodu taki zły wiatr. Ale tak, pokażę wam jeszcze dzisiejsze zbiory. Prawie potwory. O, tak wygląda dzisiejsze jajobranie. A w dzisiejszym jajobraniu dziewiętnaście odniosek i osiem od kochinów. Jaki z tego wniosek? Że chyba kurom jest tutaj, że chyba jest kurom tutaj dobrze. Jajeczka się niosą, jajeczka zbieram. Zbieram szczególnie od kochinów, bo od czasu do czasu pisze do mnie któryś z widzów, że chciałby jajka od kochinów. Ja się w ogóle zastanawiam, słuchajcie, i bardzo mocno rozważam nad tym, aby zacząć hodować same kochiny i wtedy nioski yy, wyciągną wnioski i pojadą sobie gdzieś w świat do innych kurników, yy, być może do widzów kurnika Kazika. Yy, to się jeszcze okaże, więc jeśli ktoś z was byłby chętny na moje nioski, to dawajcie znać w komentarzach. Jakoś się dogadamy i jak to się mówi, będzie pan zadowolony. Hans, co ty na to? Pojedziesz? Pojedziesz w świat? Co? Ale by to była heca, co? Jakbym, jakbym sprzedał wszystkie nioski. Ktoś byłby zadowolony? Ktoś byłby zadowolony, no tak. Ale tak jak powiedziałem, chciałbym pokazać wam jeszcze, co się stało z moim bzem. Pięknym bzem, który już jest dorodny. Kwitnie pięknie każdej wiosny. Ale jak każde stare drzewo ma swoje choroby i niedomagania. Tak samo jak Kazik. I ostatnio wiał zły wiatr ze wschodu i złamał mi, i złamał mi bez. Odłamała się cała, cała ta gałąź, którą tutaj teraz widzicie podpartą, położyła się na ziemię. Na szczęście, na szczęście nie odłamała się od korzenia i drzewko nie widać po nim żadnego uszczerbku. Liście nie zwiędły, kwiaty nie zwiędły.
Ach, pięknie pachniesz, bzie. Także zobaczcie, co musiałem zrobić. Musiałem go podeprzeć. Tutaj wzmocnić takim... Wiecie, co to jest? To jest stary... O, śmieć. Przywiało. Też przez ten zły wiatr ze wschodu. To jest stary pasek rozrządu od mojego samochodu. Kiedyś u mechanika, jak samochód był, dostałem taki stary pasek rozrządu. W samochodzie wymieniłem na nowy, a ten pasek rozrządu wiedziałem, że się kiedyś przyda. Wiedziałem, że się kiedyś przyda, nie wiedziałem tylko kiedy. No i proszę bardzo. I się przydał. Deszcz napadał, trawa będzie rosła, będę miał koszenia nie z tej ziemi, po prostu, nie z tej ziemi. Natomiast tak, no tutaj wracając do tego, czym w tej chwili żyje ogród, żyje ogród, nie kury, ogród w kurniku Kazika, to ta kolejna rabata, kolejna kwiecista rabata powstanie tutaj. Oczko wodne, o, leci następny, no po prostu umówili się chyba, nie, nie. To znaczy, że chyba trzeba kończyć ten odcinek, a w następnym odcinku wystrzelę rakietę Ziemia, powietrze tego Ryanaira. Tak, Hans? Składam zamówienie. Niniejszym oficjalnie zamówienie składam. Ciekawe, czy da się zamówić taką rakietę na skrzydlate kropka p l. <laughs> Będę musiał sprawdzić. No nic, moi drodzy. Jak widzicie, kurki biegają zadowolone, grzebią palcem po grzebalcem. Dżdżownic dzisiaj jest dostatek, bo popadało. A ja w tym odcinku już dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich widzów, ciepłych, zimnych. Mówił do Was Kazik. Idę teraz, co mi tam, idę dawać w gazik, a my widzimy się w kolejnym odcinku.